Przedstawiam dwie wersje tego samego rozwiązania. Pierwsza wersja, bardzo zdroworozsądkowa, opiera się na prostej obserwacji. Pomyślmy w ten sposób. To jest odcinek, na którym wymieniane są tory, a strzałka pokazuje postępy w pracy zespołu dwudziestu pięciu pracowników. Gdybyśmy teraz podwoili liczbę pracowników, to tak jakbyśmy dorzucili z drugiej strony drugi zespół kolejnych dwudziestu pięciu pracowników. Co się wtedy stanie? Oba zespoły przy założeniu takiej samej wydajności spotkają się dokładnie w połowie odcinka, czyli czas pracy dwukrotnie się zmniejszy. To może jeszcze jeden eksperyment. Co by się stało, gdybyśmy potroili liczbę pracowników? Możemy wtedy podzielić odcinek na trzy równe części i jasne jest, że czas pracy maleje trzykrotnie. Myślę, że te dwa przykłady powinny wystarczyć do wykombinowania kluczowej zależności. Ale jeszcze mała dygresja. Oto cytat z pewnej ciekawej książki, który pokazuje, że ta zależność nie działa w dużej skali. Może jeszcze przy okazji pytanie, kto jest pisarzem, jaki jest tytuł tej książki i która z postaci występujących w tej książce, nawiasem mówiąc, to jest matematyk, wypowiada właśnie takie słowa krytyki wobec pewnej maksymy stosowanej w Pentagonie. Wróćmy teraz do kluczowej zależności, którą możemy sformułować na przykład w taki sposób. Tyle razy zmniejszamy czas pracy, ile razy zwiększamy liczbę pracowników. Mówiąc jeszcze inaczej, liczba pracowników oraz czas pracy to są wielkości odwrotnie proporcjonalne, czyli ich iloczyn jest stały. Skoro tak, to możemy sobie ten iloczyn, stały iloczyn rozpisać na dwa sposoby. Z jednej strony mamy dwadzieścia pięć razy sto pięćdziesiąt sześć, a z drugiej strony mamy x razy sto. W ogóle nie przejmujemy się tutaj jednostkami. Ważne, że te iloczyny mają taką samą wartość. Po podzieleniu obu stron przez dwadzieścia pięć upraszczamy to równanie. Jeszcze podzielimy sobie przez cztery i dostaniemy x równy sto pięćdziesiąt sześć czwartych, czyli trzydzieści dziewięć. Widać, że należy zatrudnić o czternaście osób więcej. Druga wersja rozwiązania po prostu kojarzy dane występujące w tym zadaniu ze znanym wzorem z fizyki. Mamy tutaj drogę równą iloczynowi prędkości i czasu.
Ta droga S to jest odcinek z torami do wymiany i w naszym zadaniu jest to odcinek o stałej, niezmiennej długości. Z kolei T to jest czas pracy, który jest zmienny. On zmienia się ze stu pięćdziesięciu sześciu dni do stu. Możemy pomyśleć, że ten czas właśnie mierzymy w dniach, natomiast odcinek z torami do wymiany mierzymy w kilometrach. Pozostało jeszcze V, czyli prędkość wymiany torów przez cały zespół. Ta prędkość jest zmienna, ponieważ ona zależy od liczby pracowników. Możemy wyobrazić sobie tę prędkość jako wielokrotność prędkości pracy pojedynczego pracownika. To będzie wprost proporcjonalne do liczby pracowników. No i teraz, jeśli to S zapiszemy na dwa sposoby, to z jednej strony mamy prędkość pracy zespołu dwudziestu pięciu pracowników pomnożoną przez czas ich pracy, a z drugiej strony mamy prędkość pracy tego zespołu powiększonego pomnożoną przez sto dni. To równanie bezpośrednio sobie tutaj dzielimy przez V P i otrzymujemy równanie z pierwszej wersji rozwiązania. Także tutaj to już się niczym kompletnie nie różni. Dostajemy oczywiście ten sam wynik.